Witajcie, dzień dobry. Dzisiaj sobota. Miał być obiecany spacerek po ogrodzie w części ozdobnej, frontowej, ale niestety ze względów pogodowych nic z tego nie będzie. Dzisiaj wieje od samego rana, w nocy przeszła burza, trochę przepadało, więc nie uda się ten spacer, bo mój telefon nie poradzi sobie z odgłosami wiejącego wiatru. Ale tak wpadłam na pomysł, że jeżeli uda się i nie będzie zbyt hałaśliwie, to pokażę Wam chociaż przedogródek, jak on się prezentuje o tej porze. Mamy dzisiaj drugi lipiec i to jest strona północno-zachodnia działki z takimi nasadzeniami może bardziej cieniolubnymi tutaj, gdzie w tej chwili królują hosty. Tutaj świecznica fajnie sobie radzi. No i na drugą połowę lata są tutaj posadzone hortensje bukietowe. Więc tak się prezentuje ten yy, właściwie narożnik działki. O, tutaj. I tam w tle bardziej już kwiecista rabatka. Tam dostaje więcej słońca, zwłaszcza po południu, więc tam można było troszkę poszaleć z nasadzeniami. A tutaj no, trzeba się było z konieczności ograniczyć. I pokażę Wam tutaj jeszcze z drugiej strony. To jest młody przedogródek, około dwuletni. Także tutaj dla koloru w donicach tylko begonie, bo żadne słońcolubne rośliny no nie mają tutaj racji bytu, więc tylko taki akcent kolorystyczny. A tam w tle czekam cierpliwie na żywopłot ze szmaragdów. Przed nimi tu danika. No i na drugą połowę lata, kiedy już tu bardziej słońce zagląda z tej strony, yy, trzy krzaczki hortensji bukietowej, a między nimi dla koloru rozchodnik. I tutaj przechodzimy od furtki w drugą stronę, powtórzone nasadzenia. I jak mi się uda i nie będzie za bardzo tutaj wijało, a to Wam opowiem, co tam rośnie. Mam takiego pecha, że jak chcę nagrać tę rabatę, to zawsze jakiś halny zaczyna wiać. No ale nic. Może, może się uda. Chcę Wam pokazać jedno fajne połączenie roślin.
Myślę, że może to być inspiracją dla niektórych osób, które lubią właśnie eksperymentować z roślinami, nasadzać coś, co niekoniecznie może... O, ostrość mi tu uciekła. Co niekoniecznie może na papierku by się sprawdziło, ale w rzeczywistości fajnie wygląda. Już Wam mówię, co tu jest. Tutaj są perowskie, rozchodniki, rozplenice, krwawnik kichawiec, to jest ten mały, drobny biały kwiatuszek tutaj. I przy tych perowskich to powiem Wam, fajnie to wygląda. Ona jest taka srebrzysta, srebrzysta właściwie. Te gałązki strzeliste, a ten krwawnik tutaj trochę tak podbija ten kolor. Koło niego rozplenica. No i to połączenie, na które tyle czekałam, ale nie wiem, czy się zgrają te dwie roślinki. To jest właśnie perowska tam w tle, ta wysoka, a przed nią tutaj jeszcze szałwia omszona, ale widzę, że ona już przekwita. To jest właśnie szałwia karadonna. Chciałam, żeby to taki fajny duet stworzyło, ale chyba, chyba nie zdąży rozkwitnąć ta perowska do takiego błękitu swoich kwiatuszków. No nic, no na razie tak jest, nic tu nie usuwam. Może jeszcze im się razem uda. A przed tym wszystkim, tak jak już mówiłam na poprzednim filmiku, rozchodniki na drugą połowę lata, hortensje bukietowe, Limelight i Phantom, trzy sztuki tam w samym narożniku. Tak to wygląda. I właśnie te plamy białego krwawnika kichawiec. Tu, tu, tu. O, tam już będzie wiatrzysko psuło efekt, więc nie ma co. Może przejdę z drugiej strony. Uda się trochę wyciszyć te odgłosy, jak mi tutaj nie będzie wiało prosto w mikrofon.
O, fajna ta perowska, dosyć wysoka. I tutaj przy samej siatce szmaragdy. Zanim one urosną, to się zdążę nacieszyć tą rabatką nasadzeniami bylinowymi. No i patrzcie tutaj, werbena patagońska zaczyna kwitnąć. Ona będzie stanowiła takie najwyższe piętro, będzie wychodzić za tego wszystkiego, co tu rośnie. A że jest rośliną ażurową i bardzo taką lekką, zwiewną, no to fajnie to wszystko razem będzie wyglądało. Zobaczcie te srebrzyste gałązki, pędy perowskiej. Ja ją przycięłam dosyć nisko w tym roku, gdzieś na dwadzieścia centymetrów. Ładnie odbiła. No i zobaczcie, jak to fajnie wygląda, jakby było takie oszronione. No, jak mi się tu uda przejść i nie narobić za dużych turbulencji. Patrzcie. Matko, jak mi się to zestawienie podoba. No, fantastyczne jest. Powiem wam, że ten krwawnik kichawiec fajnie kontrastuje z tą perowską. I taka zwiewna się ta rabatka mi tutaj zrobiła. No i do tego jeszcze ta zaczynająca kwitnienie werbena patagońska. No fajnie, fajnie, naprawdę warto eksperymentować z tymi roślinami. Niekoniecznie trzeba trzymać się jakichś takich książkowych zestawień. Czasem coś zupełnie przypadkowo wychodzi. Cudownie. Werbeny nie sadziłam tutaj żadnych sadzonek, to są wszystko samosiejki. W zeszłym roku tutaj było parę sztuk. Ona się tak wysiała, że po prostu gąszcz tego. Mnóstwo wyrzuciłam, wyplewiłam, no bo przecież las się zrobił, a mimo to jeszcze ich tutaj jest cała masa. No i zostawię, bo nie mam sumienia wyrzucić. Jak już miało taką wolę walki o życie, to niech zostanie. Zobaczymy. Może akurat fajnie to będzie wyglądało.
Że jeszcze raz tutaj przejdę. Coś jeszcze miałam powiedzieć o tej werbenie. W sumie to nawet nie myślałam, że uda jej się tak fajnie wysiać, bo pod koniec kwietnia, jeszcze na początku maja to wcale nie było tych siewek. Już myślałam, że a, trudno, nie wysiały się, będzie rok bez werbeny na rabatach. A ona jak wyskoczyła w maju z ziemi, no to po prostu ilość tych siewek była oszałamiająca. Dywan, po prostu dywan, setki, tysiące, jedno przy drugim. Także jeżeli werbenę patagońską wprowadzicie raz do ogrodu, to na bank, jeśli się wysieje, to wyjdzie kolejnego roku. Już można sobie odpuścić wysiew w domu, gdzieś tam na parapetach, bo ona wróci. Z tym, że oczywiście będzie trochę później kwitła niż takie sadzonki w domu przyspieszane. W tamtym roku, jak wysiewałam właśnie pierwsze werbeny w domu, wysiałam już w lutym, no to ona mi kwitła już pod koniec maja, ale sadzonki były super. Natomiast te samosiejki o tej porze zaczynają kwiatuszki pokazywać. No i naprawdę urokliwa to roślina. Ja to się czasem chcę pokusić o takie stwierdzenie, że jeszcze, jeszcze rok, jeszcze dwa to będzie u nas tak zwanym urokliwym chwastem. Bo naprawdę wysiewa się na potęgę. No ale takich chwastów to można mieć mnóstwo w ogrodzie. Uroczych. No i co, kochani? Zobaczę, jak to wyszło, jak się nagrało. Jak będzie w miarę przyzwoicie, to puszczam w eter. Oglądajcie, komentujcie, piszcie, czy takie zestawienie komuś się spodobało. No i co? Miłej soboty. Do kolejnego filmiku. Mam nadzieję, że u Was też popadało, też dało roślinom wytchnienia. I co, trzymajcie się. Miłego weekendu. Do kolejnego filmiku. Cześć!